We're beautiful now. We're beautiful now. Beautiful.
Cześć, jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku serii Info Sims. A na początek bardzo ważna informacja. Do 28 maja bieżącego roku na Originie możecie pobrać za darmo grę podstawową The Sims 4 w wersji standardowej. Jest to pełnoprawna wersja gry, w którą możecie grać nawet po zakończeniu promocji. To nie jest żadne demo, więc to jest pełnoprawna gra, którą po prostu możecie grać, taka sama gra, jakbyście kupili ją za pieniądze, tylko że za darmo. I dlatego jeśli ktoś nie posiada jeszcze gry The Sims 4, uważam, że to jest niesamowita promocja i że warto z niej korzystać. I tylko do 28 maja można z niej skorzystać, więc tutaj zachęcam do szybkiego pobierania gry i po prostu grania sobie właśnie w The Sims 4 za darmo. Zachęcam Was również, żebyście przekazali te informacje innym osobom z Waszego otoczenia, komuś z Waszej rodziny, może jakimś znajomym, przyjaciołom, którzy też interesują się Simsami i którzy może chętnie zagraliby właśnie w The Sims 4, którzy chętnie właśnie by posiadali własną kopię tej gry całkowicie darmowo. A więc uważam, że to jest niesamowita sprawa. Jeszcze raz się pewnie będę powtarzała, ale zachęcam, zachęcam, zachęcam w szczególności ci, którzy nie posiadają gry The Sims 4. Mój brat na przykład nie posiadał gry The Sims 4 i tak naprawdę dotychczas grał na mojej kopii, a teraz mógł sobie pobrać tak naprawdę i do swojego konta Origin przypisać własną kopię gry The Sims 4 i teraz ma swoje The Sims 4, więc uważam, że to jest naprawdę, naprawdę wspaniała sprawa. I tutaj ta promocja dotyczy jedynie gry podstawowej w wersji standardowej. To nie dotyczy dodatków, nie dotyczy akcesoriów, nie dotyczy pakietów, tylko gra podstawowa jest do pobrania za darmo, ale i tak uważam, że warto, bo naprawdę jest to i tak naprawdę duża, duża, duża promocja i możecie kilkadziesiąt złotych przy tym zaoszczędzić, więc w szczególności ci, którzy jeszcze nie posiadają gry, na pewno się z takiej promocji ucieszą. Przy okazji chciałam Wam również przekazać drugą informację, tym razem troszeczkę smutniejszą informację, gdyż od czerwca wersja 32-bitowa gry The Sims 4 nie będzie już dalej wspierana, więc ona nie będzie rozwijana, nie będą na nią wychodziły aktualizacje, nie będą z nią kompatybilne nowe dodatki, akcesoria oraz pakiety i po prostu już tak naprawdę nie będzie ona aktualizowana, a więc po prostu będzie już pójdzie sobie w zapomnienie. Jeśli będziecie chcieli grać w najnowszą wersję gry The Sims 4, będziecie musieli grać właśnie w wersję 64-bitową i od czerwca będzie to jedyna wspierana wersja gry The Sims 4. Dlatego, żeby właśnie tym graczom, którzy grali do tej pory tylko wersję 32-bitową i nie mają możliwości grania w wersję 64-bitową, wyjdzie tak zwana The Sims 4 edycja tradycyjna, która właśnie będzie wersją 32-bitową i która będzie darmowa dla wszystkich tych, którzy w czerwcu będą posiadali grę The Sims 4. Więc jeśli ktoś posiada grę The Sims 4, będzie mógł za darmo pobrać The Sims 4 edycję tradycyjną, która będzie zamkniętą wersją gry właśnie The Sims 4, wersją 32-bitową i ona będzie kompatybilna i będzie zawierała wszystkie aktualizacje do 28 lutego, a więc w dniu 28 lutego tak naprawdę została ta edycja tradycyjna, powiedzmy, zamknięta i na ten dzień po prostu to będzie gra z tego dnia, powiedzmy, i będzie zawierała wszystkie aktualizacje i będzie kompatybilna ze wszystkimi dodatkami, pakietami i akcesoriami, które wyszły do 28 lutego, czyli będzie kompatybilna ze wszystkim, co wyszło włącznie z Strangerville. To, co wyszło, wyjdzie, a w przyszłości wyjdzie po Strangerville, nie będzie kompatybilne z edycją tradycyjną, a więc tutaj tylko te dodatki, pakiety, które tak naprawdę wyszły do 28 lutego bieżącego roku, będą kompatybilne z edycją tradycyjną i będziecie mogli tylko w te dodatki, jeśli będziecie grali w edycję tradycyjną, tylko te dodatki będziecie mogli mieć zainstalowane i będziecie mogli sobie właśnie z nich korzystać w edycji tradycyjnej. Warto wspomnieć, że edycja tradycyjna nie będzie wspierała opcji społecznościowych, czyli tak naprawdę nie będziecie mieli w tej edycji tradycyjnej galerii, a więc nie będziecie mogli korzystać z galerii, gdyż powiedzmy to jest taka rzecz, która cały czas żyje, a po prostu edycja tradycyjna jest zamkniętą, mówię, wersją i skończoną wersją gry The Sims 4 32-bitową. Dlatego wszystkich, którzy grają w wersję 32-bitową, a mają możliwość wersja grania w 64-bitową, bo mają system operacyjny, który to uciągnie, no to niestety od czerwca będą musieli się przełączyć na wersję 64-bitową, aby właśnie korzystać z wszystkich najnowszych rzeczy, które będą właśnie wychodziły od czerwca do gry The Sims 4. Niestety ci, którzy właśnie nie mają możliwości grania w wersję 64-bitową, mają system operacyjny tylko 32-bitowy. Niestety oni albo będą mogli grać w edycję tradycyjną, która nie będzie rozwijana, albo po prostu będziecie musieli niestety swój po prostu sprzęt uaktualnić i po prostu go powiedzmy rozwinąć i powiedzmy ulepszyć. O, to jest chyba dobre słowo. Będziecie musieli swój sprzęt ulepszyć tak, żebyście mogli mieć system 64-bitowy na swoim komputerze i który właśnie w tym momencie Wam pozwoli na granie w The Sims 4 w wersji 64-bitowej. Informuję o tym, bo czerwiec tuż, tuż, a więc już za kilkanaście, kilkadziesiąt dni wersja 32-bitowa przestanie być po prostu wspierana, więc warto o tym pomyśleć i warto się na to po prostu przygotować. W opisie odcinka znajdziecie link do tej strony, którą Wam teraz wyświetlam. Tam są również pytania, które właśnie są najczęściej zadawane i są właśnie tutaj odpowiedzi na te pytania, więc możecie, jeśli Was ten problem dotyczy, po prostu sobie więcej na ten temat poczytać. Tam gdzieś ten na pewno też jest link do tego, jak sprawdzić, jaką Wy macie wersję właśnie oprogramowania, jaki macie właśnie system, to tam też jest link, który mówi Wam, jak to sprawdzić, więc też właśnie zachęcam do zajrzenia do opisu odcinka, bo tam znajdziecie ten link, jeśli Was ten problem dotyczy. Również w opisie odcinka znajdziecie link do Origina bezpośrednio, gdzie możecie pobrać właśnie grę The Sims 4 za darmo, tylko do 28 maja, więc też serdecznie zachęcam. Dwa linki, wydaje mi się, że dwa bardzo ważne linki w opisie odcinka. Ja mam nadzieję, że ten króciutki odcinek InfoSimsów, ale za to treściwy i ważny, bo oba aspekty są tutaj ważne, Wam się podobał. No i co? I mam nadzieję, że wszyscy zdążycie skorzystać z promocji i że wszyscy będziecie mogli korzystać z gry The Sims 4, jeśli oczywiście chcecie, więc tutaj serdecznie zachęcam, bo mówię, nic Was to nie kosztuje, a możecie mieć za darmo The Sims 4 grę podstawową, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie odcinka i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!